Dobra, dzisiaj będziemy grali w Roblox. Ale nie powiedziałem w jakiego... Będziemy dzisiaj grali w Rivals coś. Ale w Rivalsy, no w Rivalsy będziemy grali i zobaczymy, jaki będziemy mieli region. No zobaczymy, jak to w ogóle będzie wszystko wyglądać. I tak wam od razu w tym odcinku pokażę, na jakich ja ustawienia gram. I jak, jak chcecie, to możecie też w komentarzach wysłać swoje. Ja pierwsze mam ustawienia, na których ja. No to jak możecie zobaczyć, to ja gram na takich ustawieniach. Żeby tak. Yy, co dalej mam taki. No a klawiaturę to tak mam wszystko. No i dobra, no to lecimy z kimś. O, ale lagi. Okej, tu mam jakiegoś typka, no to lecimy z nim jeden na jeden, arenę dajemy. Zobaczymy. Nie, no to, to... Nie, dobra. Ale dobrze, mam snajperka. Mm. Nie, nie mam snajperki, to bym wyszedł od razu. No, no możemy zagrać tak. Oj, oj, zepsułem to. Czemu gra? O, nie no, nie no, bratek nie wie, co się dzieje nawet. Ale dobra. Teraz bym mnie gdzieś tam zrespił, ale dobra. Tam jest zaś. Ja tu bym nie chciał wskoczyć, tylko... Tam. Ała. Ała. Lecę do niego na blisko. Nie gram z nim. Nie, żartuję. Zakończyłem tę rundę, no i... Trzeba, trzeba pomontować. Dzisiaj, no trzeba dzisiaj zmontować ten dzisiejszy film, bo jakby dziś nie miałem czasu nagrać, bo na kiermaszu, więc muszę jakby nagrać teraz. No i może być jakby... Nie, wy, nie, ja nie wiem, kiedy będziecie ten film widzieć. Możliwe, że za godzinę go będziecie widzieć. Jak, jak, jak ja to nagrałem, to mo możliwe, że wy to będziecie widzieć z... O!
o dwudziestej, ale za, zobaczymy jak się wy, zobaczę, jak się wyrobię z montowaniem. Mm, Zepsuł się. Nie, zepsuto. Nie, zepsuto. Dobra, dostał dziewięćdziesiąt. Ładuj snajpę. A też dzisiaj miał być odcinek z kolegą moim, ale się nie udało, bo no, chcieliśmy przez dis Discorda działać, ale Discord dzisiaj coś od... Nie! Ale Discord dzisiaj coś odwalił takiego mega i... By, nie wiem, czy to jest nasza wina, ale y, było tak, że jak gad gadaliśmy, to mega przerwało. Nie dało się normalnie wygadać, więc dlatego nie, nie było dzisiaj z nim odcinka. Bo by, byłby o trzynastej, ale się nie udało. Chciałem y, mieć o szesnastej odcinek, znaczy o trzynastej, ale się nie udało przez Discorda. Nie, nie. Ja w to tam, ja w to wczoraj skręciłem ten odcinek, ale to wczoraj grałem z jakimś typem innym, a nie z jakimś takim. No, już. No niech się pokaże. No i gdzie on nagle był? Co to jest za pompa? To nie ma nie. No. Ten film będzie trwał trzy dni pewnie, ale okej. Grill dwa. Ja go dodam po meczu do Dosenaj. Bo po odcinku nie wiem. No i sorry, że wczoraj nie było, wczoraj był film bez głosu, ale nie chciałem z głosem. A dzisiaj sobie, bo wczoraj mi się nie chciało montować. Dzisiaj, dzisiaj zmontuję. No i nie będę zdradzał wam połowy, dlaczego wczoraj nie było z głosem. Nie zdradzę wam połowy. I tyle wam powiem. Kurde.
Ale, aha. Ty to... O! Nie. <laughs> Dobra. Dobra, wychodzimy. Ja mam w ogóle tych tysiąc. Dobra. Nie wiem, czy zobaczę, ile ten film trwa już. sześć minut. To, nie wiem, do dziesięciu dobijemy i kończymy. sześć minut z jakimś typem grałem. Chodź. No, zobaczymy. Dobrze, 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 dobrze. Mm, o dobrze, do do arena. No i sigma. No i on jest good boy. A nie jakieś nuby, co nie umieją grać na arenie, bo im się nie chce. No i on pójdzie dołem. Co, snajperkę? Nie, bo snajperka w ciało zadaje pięćdziesiąt. Gdzie on jest? Co on robi nagle pode mną? Nie, nie, nie. Jakiś ma ping. Dobra. Nie wiem, jak z nim jakby wygrać, bo ten typ... O, dostał pięćdziesiąt, dobrze. Aha. O. Nie, sobie te lagi, ale jestem na Holandii teraz. I jakby mega będzie lagować. W ogóle jak nagrywaliśmy z kolegą ten film, co się nam nie udał, to musiałem go usunąć. No to byliśmy na jakimś, jakiś, nie wiem, jak będę na tym samym, to wtedy wam mm, zrobię screeny i na shorta pewnie wrzucę. No i gdzie? No i gdzie on teraz jest? Co, i teraz się teleportuje tu? Zaraz zrobię good boy. No jest good boyem. Nie wiem, gdzie on jest. No ale znikł. A co ty tu robisz? No pokaż się. Ja się polecę. Siedzi tam, co ty tam robisz? No i co?
No i dobra, i po gościu. Musiałem z, z, z rewolwera go porobić, bo nie wiem. Nie wiem, co bym zrobił. Dobra, lecimy. Nie gram z dźwiękiem dlatego, bo mnie to roz... Jakby nagrywałem też odcinek, co wam opowiadałem o tym, ale... Ale, ale... Jest problem. Bo ten... Bo ten... Nie wiem co powiedzieć. Mega lagowało. No i tyle. Bo ten ping tam był zły. Na tej jakiejś Azji. Nie, nie, nie pamiętam. Ja pamiętam, że najlepszy ping jest na Azji, ale nie, ja mam najlepszy ping na, na Ameryce. Ameryce, Ameryka to jest tu najlepszy ping na Rivalsy. Dlatego, że o, to jak mi gość daje sto czterdzieści, sto trzydzieści za jednym walnięciem nożyka. No po prostu ta gra nie ma logiki. Dobra. Ja kończę ten odcinek, wrzucę go zaraz. Zobaczymy, kiedy go wrzucę. No i do zobaczenia.